Dzień dobry, mamy niedzielę, więc robimy naszą dwudziestkę. Dzisiaj na spokojnie w drugiej strefie. Lecimy sobie na spokojnie. Pogoda w sam raz do biegania. Mam tylko nadzieję, że się nie rozpada. Jedziemy. No i tak, mamy pobiegane. Żeby uatrakcyjnić oglądanie, to wgrałem taką mapkę do śledzenia trasy, także fajnie można zobaczyć, jak trasa przebiegała. No i na koniec statystyki, jak zwykle. Wszystkie ten, wszystko w drugiej strefie praktycznie. No trochę chociaż dzisiaj troszeczkę tam w pewnym momencie gdzieś pod górkę troszeczkę z tętnem przesoliłem. No ale mimo wszystko jest praktycznie wszystko w drugiej strefie. Także na spokojnie przebiegliśmy. Niedziela jest zaliczona aktywnie, także zachęcam wszystkich też do aktywności. No i widzimy się w następną niedzielę. Mam nadzieję, że jakoś zachęciłem wszystkich do, do jakiejś aktywności. Do zobaczenia następnym.